Witajcie kochani, bardzo gorąco dziękujemy Stowarzyszeniu na Rzecz Rozwoju Sołectwa Dołuje Kościno za nominację. Z tego miejsca chcemy wykonać challenge dla Bruna, który już 21 października wylatuje z rodzicami do Stanów Zjednoczonych. Bruno jest razem z nami. Bruno przejdzie operację już 27 października. W związku z tym bardzo gorąco zachęcamy do wpłat na konto Bruna, ponieważ rodzice zbierają fundusze na pobyt Bruna w Stanach. Z tego miejsca również chciałabym nominować grono pedagogiczne Szkoły Podstawowej w Bezrzeczu i pracowników Szkoły Podstawowej w Bezrzeczu oraz załogę Jadłodajni Górny Taras i załogę restauracji La Roca. Dziękuję bardzo. Uwaga, zaczynamy! Brawo!